Sylwia Jarmołkiewicz, witam Państwa, zapraszam na kolejne wydanie naszego programu. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest zastępca prezydenta miasta Inowrocławia, pani Ewa Witkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy przed tężnią solankową, atrakcją uzdrowiska. W tej chwili trwa tutaj, rozpoczyna się remont, długo oczekiwany. Jeszcze do niedawna mogliśmy tędy tutaj spacerować i cieszyć się tym obiektem. Całkiem niedawno także w barwach narodowych. A dzisiaj, pani prezydent, rusza remont.
Ostatni weekend był niezwykle słoneczny i ciepły i on tak pożegnał nasze solankowe tężnie. Pożegnał do tego etapu, w którym dzisiaj jesteśmy, czyli rozpoczynamy remont. Pozyskaliśmy środki unijne z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego w takim projekcie, który nazywa się Rozwój Potencjału Endogenicznego Regionu. I do tego konkursu miasto Inowrocław aplikowało, otrzymaliśmy środki i w wysokości siedmiu i pół miliona złotych przy osiemdziesięciopięcioprocentowym dofinansowaniu tego zadania rozpoczęliśmy pracę, rozpoczynamy w zasadzie tę pracę. szesnastego listopada przekazaliśmy plac budowy. Pojawiły się ekipy, mieszkańcy, kuracjusze, chociaż dzisiaj ich nie ma no, ze względów epidemicznych, ale raczej mieszkańcy i turyści zauważyli, że coś tutaj w Inowrocławiu zaczyna się dziać. No więc informujemy, że rozpoczynamy długo oczekiwany remont. Remont przede wszystkim w zakresie wymiany tarniny. Przez wiele lat tutaj remonty odbywały się doraźne, tarnina była uzupełniana. W poprzedniej perspektywie finansowej remontowaliśmy tace ociekowe, a dzisiaj przyszedł ten moment, że od momentu powstania tężni solankowych, już prawie trzydzieści lat temu, to przyszedł ten czas, żeby tą tarninę kompleksowo wymienić. Pozyskaliśmy na to dofinansowanie unijne, bo to są niezwykle drogie zadania, niezwykle drogie inwestycje. Całe zadanie, jak wspomniałam, rozwój potencjału endogenicznego regionu, rozwój tutaj naszego solankowego uzdrowiska, to jest wartość siedmiu i pół miliona złotych, z czego znaczna część to jest właśnie ten remont, który się tutaj za chwilę zacznie. Wymiana tarniny, wymiana również otoczenia wokół tężni, dokupienie małej architektury, remont tarasów widokowych, to jest wszystko przed nami. Za chwilę to, co tutaj widzimy, ta tarnina wieloletnia, ona będzie zdemontowana. Po kolei siedemdziesiąt trzy przęsła będą zdemontowane, rozebrane, będą naprawiane tarasy widokowe, górne, dolne i później od nowa tarnina będzie układana. To jest taka specyficzna inwestycja, specyficzne zadanie. Pozyskiwanie tarniny musi odbywać się w sezonie zimowym. Wtedy jest ta najwyższa jakość tarniny, wówczas jest ta gwarancja, że na przykład w okresie letnim, w okresie eksploatacji takiego obiektu solankowego ta tarnina tak po prostu nie zakwitnie. To są już takie absolutne wymagania i warunki techniczne.
Więc rozpoczynamy w tym okresie zimowym też ze względu na to, że jest to jednak najmniej uczęszczany przez turystów i mieszkańców okres. Ta tężnia solankowa w zależności od pogody, w zależności od warunków atmosferycznych albo solanka spływa w okresie zimowym, a jeżeli już ta temperatura spada poniżej pięciu stopni Celsjusza, wówczas ta solanka nie płynie. Więc jest to najbardziej dogodny termin na to, aby tak, takie zadanie rozpocząć. Liczymy na to, że warunki pogodowe temu będą sprzyjać, że zima nie będzie mroźna, że będziemy mogli w tym założonym przez nas terminie do końca lutego to zadanie zrealizować. Na dzisiaj zaczynamy wygrodzenia, za chwilę rozpocznie się, tak jak wspomniałam, demontaż tarniny, a później już po kolei przęsło po przęśle będziemy te zadania, ten remont tężni realizować.
A zatem na korzystanie z tego obiektu przyjdzie czas na wiosnę.
Tak zakładamy.
Miejmy nadzieję, że już będzie nieco lepiej, jeśli chodzi o kwestię pandemii. Wszyscy mamy taką nadzieję. Nieopodal tutaj tężni także remontowany jest parking.
W ramach tego zadania przewidzieliśmy rozwój funkcji infrastrukturalnych, czyli po prostu zbudowanie parkingu dla kuracjuszy. Strefa uzdrowiskowa, strefa A. To nie jest taki teren, gdzie łatwo dostępne są miejsca parkingowe i dysponujemy takim terenem, że możemy bezproblemowo wybudować parking, który pomieściłby wszystkich chętnych do odwiedzenia tego parku. Ale za wałem znaleźliśmy takie miejsce, które zgodnie ze statutem uzdrowiska, z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego możemy taki, taki parking wybudować. czterdzieści dziewięć, dokładnie czterdzieści dziewięć miejsc postojowych. Tyle miejsc pojawi się tutaj za wałem, nieopodal tężni solankowej. Do tego prowadzić będzie droga dojazdowa, chodnik, teren będzie, parking będzie odwodniony, więc będzie to infrastruktura, która jeszcze bardziej ułatwi naszym kuracjuszom, turystom i mieszkańcom miasta odwiedzenie naszego parku. Oczywiście zawsze zachęcamy do tego, aby odbywać tą wizytę w naszym parku pieszo, spacerować, ale jeżeli ktoś do nas przyjeżdża oczywiście z zewnątrz, z jakiegoś innego miasta, regionu, to będzie tych miejsc odrobinę więcej w tej ścisłej strefie A uzdrowiskowej i nieopodal tutaj za wałem czterdzieści dziewięć miejsc się pokaże, pojawi. Jesteśmy na etapie podpisywania umowy, wykonawca już został wyłoniony. Podpiszemy umowę, przekażemy plac budowy i też przy sprzyjających warunkach atmosferycznych, no zakładamy, że takie będą. Ostatnie zimy pokazywały, że te prace możemy realizować również w okresie zimowym i w zasadzie inwestycyjne zadania w naszym mieście trwają dwanaście miesięcy w roku. Więc jeżeli pogoda nie przeszkodzi i nie przeszkodzi warunki, o których no, wiemy, w jakich dzisiaj funkcjonujemy, czyli ścisły reżim sanitarny, sytuacja epidemiologiczna, jeżeli nikt w firmie nie będzie na kwarantannie i będzie możliwość realizacji tych wszystkich zadań, zarówno przy tężni, jak i przy właśnie przy, przy parkingu, to planujemy, że, że w najbliższym czasie do wiosny ta infrastruktura tutaj w tej części Solanek będzie skończona.
Tężnia jest zamknięta, ale to nie oznacza, że park jest zamknięty i dlatego zachęcamy, żeby zaczerpnąć trochę świeżego powietrza z dala od, od miasta, od centrum, tak aby cieszyć się jeszcze, miejmy nadzieję, trochę ładną pogodą. Widzimy, że już instalowane jest oświetlenie także słone-, świąteczne.
Jak co roku w Inowrocławiu również pojawi się oświetlenie świąteczne, iluminacja świąteczna. Przygotowujemy się do tego zadania w zeszłym roku bardzo dużym zainteresowaniem i taką absolutnie radością w tym, tym zimowym okresie cieszyła się tężnia, cieszyła się, przepraszam, fontanna trzy D w formacie trzy D, która była umiejscowiona przy ulicy, przy Alei Ratuszowej. Więc w tym roku również taka fontanna, nowe elementy też pojawią się w Inowrocławiu. Proszę wypatrywać, kilka nowych, nowych punktów oświetleniowych i nowych iluminacji świetlnych też się pojawi w mieście. To wszystko z początkiem grudnia tradycyjnie będzie również funkcjonowało w naszym mieście. Może nie w tak wesołej i radosnej oprawie. Zawsze ta iluminacja świetlna zbiegała się z, Mikołaj, z obchodzeniem Dnia, Dnia Świętego Mikołaja, czyli szóstego grudnia. Wówczas całe miasto tego dnia, to był ten dzień, gdzie rozbłysło pięknym świątecznym oświetleniem. Dzisiaj oczywiście w skromniejszej oprawie, w nie takiej radosnej, ale dla nas wszystkich, którzy wybierzemy się na ten spacer i będziemy oddychać świeżym powietrzem i będziemy cieszyć się piękną pogodą, również iluminacja świąteczna w tym okresie będzie nam wszystkim towarzyszyła.
Cieszymy się z tego powodu niezmiernie, bo to nam doda też takiej energii w tym bardzo trudnym i smutnym czasie. Wracamy jeszcze do inwestycji, które są realizowane, realizowane na terenie miasta. Wiemy, że już ulica Górnicza, ale także rondo turbinowe dobiegły końca, a teraz kwestie odbiorów tych, tych zadań trwają.
Z początkiem tego roku przekazaliśmy plac budowy na ulicy Górniczej i ulicy Prymasa Glempa, bo to są te zadania, które realizuje miasto. A przypomnę, że rondo turbinowe realizowane jest przez powiat inowrocławski przy oczywiście udziale miasta, ponieważ przekazaliśmy tam znaczną kwotę i wsparcie finansowe, przekazaliśmy również dokumentację techniczną. Więc całe to zadanie, całe to zadanie już niebawem absolutnie unowocześni nasze miasto, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową. My, jeżeli chodzi o zadania ulicy Glempa i ulicy Górniczej, przekazaliśmy plac budowy w styczniu tego roku. Dzisiaj mamy końcówkę tego roku, zgodnie z umową, zgodnie z planem to zadanie jest ukończone. Teraz trwają procedury odbiorowe i to jest taki newralgiczny moment w życiu miasta, gdzie sprzęt ciężki, gdzie ekipy budowlane już zeszły z budowy. Już by się mogło wydawać, że praktycznie powinniśmy jeździć ulicami, ale jeszcze chwilkę musimy poczekać. Trwają wszelkie procedury z tym związane, wszelkie dokumenty, które należy uzyskać, które należy podpisać i po tych wszystkich procedurach odbiorowych, zarówno ze strony Urzędu Miasta, jak i powiatu inowrocławskiego, już niebawem, miejmy nadzieję, będziemy mogli cieszyć się z tego nowego ronda i nowego układu komunikacyjnego, a przede wszystkim połączenia Dwóch dużych osiedli w mieście, osiedle Piastowskie, osiedle Toruńskie z osiedlem Rąbińskim. To wszystko zdecydowanie nam skróci drogę i rozładuje też korki w mieście, bo wiemy, że niektóre ulice przez to bardzo się korkowały w godzinach szczytu, a tutaj doskonałe rozwiązanie dla nas wszystkich.
Tak na koniec jeszcze, mamy końcówkę dwa tysiące dwudziestego roku. Wiemy, że zawsze w okolicach połowy listopada już planuje się budżet na kolejny rok. E, trudno mówić o tym, że te budżety samorządów będą jakieś spektakularne, bo wiemy doskonale, że tak nie będzie. I samorządy miasta są w bardzo trudnej sytuacji. Niemniej jednak w tych budżetach planuje się trochę inwestycji, chociażby tych, które są e, finansowane ze środków zewnętrznych.
My przede wszystkim założenie przyszłorocznego budżetu to realizacja wszelkich inwestycji, które będą pojawiały się w mieście Inowrocławiu, oparta jest na finansowaniu zewnętrznym. To był absolutny priorytet i klucz do zbudowania tak ważnego i absolutnie podstawowego dokumentu dla życia każdego miasta, jakim jest jego budżet. Mimo trudnej sytuacji covidowej, epidemicznej, osób w kwarantannach, bo to wszystko również Urząd Miasta Inowrocławia dotyka na bieżąco, Budżet, projekt budżetu został przygotowany i złożony w terminie. Budżet już niebawem będzie poddany pod głosowanie radnych, wszyscy będą mogli się zapoznać, ale tak jak pani wspomniała, mocne uzależnienie największych inwestycji w mieście od dofinansowania zewnętrznego i absolutnie uzależnione od tego, że jeżeli takie dofinansowanie się pojawi, to te najważniejsze inwestycje miejskie będziemy mogli realizować.
Czyli inwestycje są planowane, ale są planowane ostrożnie.
Są planowane ostrożnie, również z niecierpliwością, jak każdy samorząd w kraju, wyczekujemy na inf- informacje, co będzie, jeżeli chodzi o rządowe fundusze, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, Krajowy Plan Odbudowy ze środków unijnych. My złożyliśmy jako miasto Inowrocław wiele takich propozycji, które moglibyśmy realizować inwestycyjnych w kolejnych latach w naszym mieście. Nie ma jeszcze rozstrzygnięć, nie dostaliśmy jeszcze jako miasto żadnych informacji, czy w kolejnych latach, czy w kolejnym roku budżetowym jakiekolwiek inwestycje z dofinansowaniem w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych będziemy mogli inwestować. To jest dla nas bardzo ważne, to jest dla służb finansowych niezwykle ważna informacja, jakie zadania możemy wpisać. Nie wiem, jeszcze na dzisiaj nie wiemy. Na dzisiaj to, co wiedzieliśmy, to ostrożnie zostały te wszystkie inwestycje zaplanowane i w zależności od tego, jak będzie wyglądała sytuacja finansowa, jak będą wyglądały dofinansowania zewnętrzne, informacje odnośnie funduszy rządowych, Krajowy Plan Odbudowy. W zależności od takich informacji będziemy później na bieżąco te wszystkie nasze zapisy budżetowe dostosowywać.
A zatem, proszę Państwa, czekamy i o budżecie Inowrocławia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będziemy mówić, jak będzie kształtował się plan finansowy miasta na przyszły rok. O tym w naszych programach proszę nas śledzić. Dzisiaj dziękuję Pani Prezydent za to spotkanie, za szereg informacji na temat realizowanych obecnie inwestycji i planów też chociażby trochę.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo za to spotkanie Państwu, dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję.
Dziękuję.